Jarek Lichwała. Byli sobie chłopcy na imprezie. Byli sobie chłopcy mili. Na imprezie. U Jareczka. Miał on sobie czternastu chłopców. I byli oni z sobą zamężni. Jeden siedział na tapczanie. Był chłopakiem trochę porywczym. I opowieść o nim szła na imprezie, że startuje po kielonie, bez powodu i bez litości. W mordy bije, bo trochę ma braki. Ale tak to bywało z tym chłopcem. On to, co był sobą zainteresowany i miał plan swój erotyczny. Drugi chłopak siedział przy drzwiach se. Na imprezie był, hmm, kto był, ten wie, Stachurski, Stachurski, hmm. Drugi chłopak siedział przy drzwiach. Był panienką nie do zdarcia. Lubił sobie preambuły, lubił także kulturę imprez. Był chłopakiem nie do zdarcia. Kulturalnym ponad miarę. I bił chłopców niegrzecznych, co preambuły se łamały. Siedział sobie on przy drzwiach i z imprezy nie wypada wyjść, gdy bystrych gości bawią się. Więc Stachurski siedział do rana, a impreza była na celu przelecenia dupy, dupy Stachurskiego. I jakiemu i któremu z czternastu pierwszych on się odda? Jeden leżał na łóżeczku z rozporeczkiem, och, rozpiętym. Mieszał on sobie w swych gaciach i chuja miał. Och, jak tą, jak tą, moja sunia to była. A impreza tak się toczyła, że przyjemności on nie bije, on najwyżej w dupę wkłada. I czy chłopcy to lubieją? Czy wypada zgwałcić bystrości? Być umiejętności gwałcenia bystrości chłopców? Czy tak dalej i tym podobne, jak to bywa w człoku? Buś i Stachurski się tam poddał. Pach, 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 pach. Okej, okej, okej.
A niekiedy na imprezie mam Jacksona i Presleya. Presley sobie z synkiem swoim, który zmarł mu w ośmiu latkach. I synusia samego też zapraszam, jak od innych kurew kobiet. Czy tam bystrych, kurwa, dziecko? To ośmiolatki po chałupie pustej niekiedy se latają, szukają chuja do dupy i spierdalają przez tą ścianę. Tak, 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 to taka plotka, a i fakcik, a i fakcik z życia wzięty. Hmm. To Presleyk sobie popił i było mu dobrze. Balladę zaśpiewał, a najlepszy był przyjemności Jacksonik. Jacksonik, on się bystry w życiu sprzedał. Buźka, buźka, się pozbawił człowieczeństwa. Swoją czarność on sprzedał. Nie chrześcijanił i był chory. I intencji był potwierdzeń. A intencji tak samo był siebie ubezwłasnowolnienia samego siebie. Ubezwłasnowolnił się Jacksonik i czarności swoje sprzedał. Pozbawił się człowieczeństwa i potwierdzenia od innych potrzebował.